Witam. Przed materiałem chciałem powiedzieć, że aż osiemdziesiąt procent widzów nie subskrybuje tego kanału, więc zapraszam do zostawienia subskrypcji, abym mógł dalej się rozwijać i tworzyć lepsze filmy. Zapraszam do oglądania. Rafał, trzydziestodwuletni były operator jednostki wojskowej, aktualnie instruktor survivalu i ratownik górski. Facet, który nie ufał ludziom, ale zawsze ufał swoim zmysłom. Mieszkał sam, z dala od miasta, żył z kursów przetrwania, szkoleń i prywatnych zleceń. Wysoki poziom stresu znosił lepiej niż ciszę. Dlatego regularnie wybierał się w samotne wyprawy, by zresetować układ nerwowy. Tym razem celem były Góry Śnieżne, dzikie pasmo położone na granicy Polski i Czech, niezbyt popularne wśród turystów. Wybrał miejsce oddalone o kilkanaście kilometrów od najbliższej osady. Wiedział, że przez co najmniej kilka dni nikogo tam nie spotka. I dokładnie tego chciał. Samotności, świeżego powietrza i wyzwania. Zabrał ze sobą namiot czterosezonowy, śpiwór wojskowy, zapas jedzenia na pięć dni, nóż taktyczny i lekki karabin z pozwoleniem, telefon satelitarny w trybie awaryjnym, zestaw map topograficznych oraz sprzęt do rozpalania ognia i oczyszczania wody. Przeszedł przez całą procedurę planowania trasy, sprawdził prognozy i wysłał współrzędne do znajomego ratownika górskiego, który miał odezwać się dopiero po pięciu dniach. Czas. Styczeń. Temperatura w nocy spadała do minus dwudziestu dwóch stopni Celsjusza. W takich warunkach wszystko działało inaczej. Mózg, ciało, strach. Pierwsze dwa dni przebiegły spokojnie. Ślady zwierząt, sarny, lisy, jeden duży jeleń.
Widział rysia z daleka. Zwierzęta w naturalnym zachowaniu, las śpiący pod ciężką warstwą śniegu. Żadnych anomalii. Do trzeciej nocy. Około godziny trzeciej zero siedem obudziło go coś bardzo konkretnego. Cisza. Nienaturalna, niezwyczajna. Brak dźwięku, który aż dzwonił w uszach. Nie było wiatru. Nie było trzasków śniegu. Nawet psy, których przecież nie było, powinny szczekać w oddali. Ale nie było nic. I wtedy usłyszał krok. Pojedynczy, ciężki, zapadający się w śnieg kilka metrów od namiotu. Wstrzymał oddech. Wcisnął się niżej w śpiwór. Naciągnął kaptur. Włączył noktowizor bezdźwięcznie. Powoli odsunął zamek wejścia. I wtedy to zobaczył. Postać. Wysoka. Na dwóch nogach. Masę trudno było ocenić. Mogła ważyć ponad trzysta kilogramów. Poruszała się bardzo powoli, nieostrożnie, ale jakby czujnie. Nie miała światła, nie miała odblasków, nie była człowiekiem. Rafał nie poruszył się nawet o milimetr. Leżał cicho, dłoń na kaburze. Nie miał jeszcze pewności, co to było, ale każdy włos na jego karku stał dęba. Obserwował. Przez noktowizor widział postać. Szła wolno, bardzo uważnie. Nie stąpała jak zwierzę, nie była na czterech łapach. To zdecydowanie był dwunożny drapieżnik, nie człowiek. Za ciężki, za wysoki, za płynny w ruchach. Stanęło. Dosłownie pięć metrów od namiotu. Wyraźnie słyszał jego oddech. Długi wdech, cisza. Krótki wydech. Jakby coś analizowało zapachy. Możliwe. W takich warunkach zapach potu, jedzenia, plastiku, wszystko rozchodzi się szybciej. A to coś było inteligentne. Rafał powoli wyjął nóż i zacisnął palce na rękojeści. Broń palna w takim starciu mogła tylko pogorszyć sprawę. Jeden strzał. I jeśli nie trafi, będzie martwy w ciągu sekund. Musiał myśleć, nie reagować emocjonalnie. I wtedy Postać zaczęła okrążać namiot. Nogi długie, zgięte lekko w kolanach. Chód nieco nieregularny, ale nie niezgrabny. Jakby stworzenie nigdy nie chodziło po twardym gruncie. Rafał rozpoznał wzór zachowania, manewr myśliwski. Drapieżnik nie był zaskoczony, no, nie był zagubiony, on analizował. Rafał odłączył cicho jedną ściankę namiotu. Miał zapasowe wyjście przygotowane na wypadek lawiny. Wysunął się powoli tyłem, chowając za stertą śniegu, którą uformował dzień wcześniej jako naturalną osłonę przed wiatrem. Odczekał. Następnie zaczął pełzać. Zamrożony śnieg nie wydawał dźwięku, tylko lekki świst przy każdym przesunięciu. Zatrzymał się po około trzydziestu metrach. Spojrzał przez noktowizor. Postać wciąż była przy namiocie. Wpatrywała się w niego, ale jakby nie rozumiała, że jest pusty i wtedy to coś zaczęło węszyć. Rafał leżał nieruchomo. Obserwował. To coś pochyliło się przy namiocie, opierając dłonie na śniegu. Tak, dłonie. Długie palce, nie łapy, nie kopyta. Dłonie z przeciwstawnym kciukiem. Widział to wyraźnie przez noktowizor. I już wiedział jedno. To coś nie było mitem. To był czysty biologia. Zmutowany, może nieznany, ale prawdziwy. I teraz polował. Przez kolejne dziesięć minut istota krążyła w okolicach namiotu. Węszyła, kucała, szukała. Rafał wycofał się cicho w stronę strumienia, który kilka godzin wcześniej zlokalizował jako punkt awaryjnego zejścia. To była jego jedyna szansa. Woda, zimna, szybka. Ale jeśli uda się wejść w nurt i nie zostawić śladów, może zgubi trop. Rafał dotarł do koryta. Zdjął plecak. Przywiązał go do siebie krótką liną. Zacisnął zęby i wszedł do lodowatej wody. Ubranie przemakało natychmiast. Temperatura była poniżej zera, ale nie miał wyboru. Szukał głębszych fragmentów, by zanurzyć się po szyję.
Płynął bokiem z prądem. Nie miał wiele czasu. Organizm w takich warunkach może wytrzymać kilkanaście minut, ale każda minuta to był kilometr bliżej przeżycia. Zatrzymał się dopiero, gdy stracił czucie w dłoniach. Wypełzł na brzeg. Czołgał się w śniegu, aż znalazł wgłębienie między kamieniami. Tam się skulił. Zwinął w kłębek. Oddychał przez nos powoli i czekał. Wiedział, że teraz jego ciało go zdradza. Ciepło, para, zapach, wszystko. Ale to coś nie przyszło. Nie słyszał kroków, nie słyszał oddechu. Nie było nic. Ale jedno czuł wyraźnie. Był obserwowany. Rafał leżał w jamie śnieżnej, którą sam częściowo pogłębił nożem. Miał trening. Wiedział, jak oszczędzać energię, jak zmniejszyć stratę ciepła. Zrolował się wokół plecaka, by izolować korpus. Przyciął rękawy, zasłonił twarz. Ale mróz wchodził wszędzie, dygotał. Dłonie przestały go słuchać, a mimo to czekał, słuchał, oddychał płytko, by nie wypuszczać pary i przez cały ten czas nie słyszał nic, ale czuł głęboko w klatce piersiowej obecność, nie halucynację, instynkt. Jak wtedy, gdy w Afganistanie wchodził w zasadzkę i całe ciało wiedziało to, zanim cokolwiek się wydarzyło. Zebrał resztki sił i po około piętnastu minutach wyszedł z kryjówki. Nie miał czasu na hipotermię. Musiał się rozgrzać ruchem. Szedł, zmuszając mięśnie do pracy. Przeszedł około czterystu metrów przez zalesione zbocze, aż w końcu zatrzymał się. Na śniegu przed nim były ślady ogromne, zostawione przez istotę idącą na dwóch nogach. Zaciskał zęby, nie z zimna, z wściekłości, bo ślady szły dokładnie w jego kierunku, ale coś było dziwnego. Ślady kończyły się nagle, nie skręcały, nie zawracały, po prostu znikały, jakby istota weszła w ziemię lub wspięła się na drzewa.
To była najgorsza opcja. Gdy przeciwnik zmienia wymiar poruszania się, traci się przewagę. Rafał zadarł głowę. Na jednej z sosen coś poruszyło się w cieniu. Wysoko, zbyt wysoko jak na człowieka bez sprzętu i zbyt cicho jak na cokolwiek o tej masie. Nie celował, nie strzelał. Wiedział, że i tak nie zdąży. W takich momentach nie wygrywa się strzałem, wygrywa się logiką, planem i chłodną kalkulacją. Dlatego podjął decyzję. Ostatnią możliwą. Wyruszyć na punkt ewakuacyjny, nawet jeśli miał to być marsz przez całą noc. Rafał ruszył. Znał kierunek. Na wschód, w stronę starej, zrujnowanej stacji meteorologicznej. Tam, według mapy, mógł znaleźć otwartą przestrzeń, a może i awaryjny maszt radiowy. Miał przed sobą dystans około dziewięciu kilometrów. W warunkach wysokogórskich i przy tym stopniu zmęczenia to była misja graniczna. Szlak nie istniał. Tylko drzewa, śnieg, skały i ciągłe poczucie, że coś jest za nim. Nie widział go, nie słyszał, ale co jakiś czas znajdował nowy ślad. Nigdy wprost za sobą, zawsze z boku. Jakby istota nie tyle go goniła, co równolegle obserwowała. W milczeniu, bez błędu, bez pośpiechu. Wiedział, że nie może iść w linii prostej. Zaczął zostawiać fałszywe ślady, zmyłki. Skręcał nagle. Wracał własnym tropem i odbijał. Stosował wszystko, czego nauczył się w armii, by zmylić coś, czego nawet nie rozumiał. Około czwartej nad ranem dotarł do polany. Tam, gdzie według mapy powinna być stacja, była tylko ruina. Zawalony dach, popękane mury, ale wciąż jedyne miejsce, gdzie mógł się zabarykadować. Rozstawił prowizoryczne zasieki z linek, puszek i drutu. Nie po to, by zatrzymać, tylko by usłyszeć, by mieć kilka sekund przewagi. Usiadł w środku. Pociągnął kilka łyków z manierki. Owinął się folią N R C, Oddychał spokojnie i czekał. W ciszy, w absolutnej ciszy. Aż w końcu coś uderzyło w jedną z puszek. Lekko, jakby przypadkiem. A potem raz jeszcze. Cisza. I znów. Trzask blachy. Coś szło w jego stronę. Puszki zadrżały jeszcze raz. Tym razem dwie jednocześnie. Z dwóch stron. To oznaczało jedno. Istota znała jego pozycję. Nie szła przypadkiem. Nie błądziła. Rafał wyłączył latarkę i wstrzymał oddech. Był tylko on, noc i ten głuchy, powtarzalny dźwięk kroków, ciężkich, ale stawianych ostrożnie. Jakby ktoś z masą blisko trzystu kilogramów wiedział, jak nie zostawiać śladów. W pewnym momencie wszystko zamarło. Zero dźwięku, żadnego ruchu. A jednak Rafał wiedział, że to coś jest tuż obok. Nie słyszał, nie widział, ale czuł napięcie mięśni, skórę ściągniętą przez stres. Układ nerwowy nie kłamał. Nagle, tuż nad nim, coś poruszyło się na dachu ruin. Cień. Ogromny, zbyt płynny, zbyt pewny siebie. Nie spadł, nie zawahał się. Po prostu przeszedł ponad wejściem, jakby chciał sprawdzić drogę ucieczki. Rafał nie miał już złudzeń. To coś było drapieżnikiem doskonałym, nie tylko silnym, ale i inteligentnym. Nie miał już czasu. Wyciągnął z plecaka ładunek awaryjny, mieszankę magnezową. Jasne światło, bardzo jasne. Paliło się intensywnie przez około czterdzieści sekund. Odpalił. Światło rozświetliło całą polanę. I wtedy zobaczył go. Wysoki na około trzy metry. Umaszczenie szaro-białe. Dłonie z czarną skórą na opuszkach. Twarz nie małpia, nie ludzka. Coś pośrodku. Oczy głęboko osadzone. Nie świeciły, nie błyszczały, analizowały. W ułamku sekundy odwrócił się i zniknął między drzewami. Nie w panice, nie w popłochu, z godnością. Jak ktoś, kto zdecydował, że to nie był jeszcze czas. Gdy światło magnezowe zgasło, Rafał pozostał w ciemności.
Nie ruszał się przez długi czas, nasłuchiwał, ale nic nie wróciło. Las znów oddychał swoim rytmem. Śnieg delikatnie skrzypiał na wietrze, a niebo nad głową powoli różowiało. Świt. Przeżył jeszcze jedną noc. Nie czuł triumfu. To nie było zwycięstwo. To była tymczasowa decyzja drapieżnika. Jakby Yeti, bo nie mógł już tego nazwać inaczej, doszedł do wniosku, że warto go zostawić. Na teraz. Może z ciekawości, może z szacunku, może po to, żeby wrócić innym razem. Rafał wiedział, że nie może zostać dłużej. Organizm był na granicy wyziębienia, ostatnia dawka jedzenia. Telefon satelitarny miał sygnał tymczasowy. Zdołał wysłać wiadomość do ratownika: awaryjne wyjście, pozycja zbliżona, zgarnąć jak najszybciej. Zostało mu trzydzieści sześć godzin marszu do najbliższego miejsca, gdzie można było wylądować helikopterem. Ruszył natychmiast. Szedł bez odpoczynku, przez las, przez śnieg, przez strach i przez milczenie, bo od tamtego momentu nie widział już śladów. Nie słyszał kroków, ale miał nieodparte wrażenie, że coś idzie równolegle z nim. Nie za blisko, nie za daleko. Jakby sprawdzało, czy się zatrzyma i czy będzie miał powód, by wrócić. Rafał maszerował nieprzerwanie przez niemal cały dzień. Starał się nie patrzeć za siebie, nie sprawdzać, czy coś idzie równolegle, bo i tak by nie zobaczył. Jeśli ono tam było, wiedział, jak pozostać niewidocznym. Około godziny osiemnastej dotarł do skalnego przewężenia, oznaczonego wcześniej na mapie jako punkt awaryjnego odbioru. Na tym terenie sygnał satelitarny był niestabilny, ale wystarczający. Wysłał drugą wiadomość. Pozycja potwierdzona, czekam, gotowy. Wiedział, że śmigłowiec może dotrzeć najwcześniej rano. Musiał przetrwać jeszcze jedną noc. Tym razem nie rozkładał namiotu, nie rozpalał ognia.
Ułożył się między dwoma głazami, okryty folią N R C, z karabinem przy klatce piersiowej. Nie jadł, nie spał, tylko nasłuchiwał i powoli uświadamiał sobie jedną rzecz. To coś już nie śledziło go z potrzeby. Ono obserwowało z ciekawością. Koło północy usłyszał jeden pojedynczy dźwięk, jakby kamień przesunął się kilka metrów powyżej. Nie echo, nie zwierzę, ciężar. Na chwilę znów zapadła cisza, a potem z tej samej strony westchnienie, głębokie, jakby ktoś lub coś zmęczyło się równie mocno jak on. Rafał nie ruszył się. Zamknął oczy, choć nie spał. Nie ze strachu, z pokory. Zrozumiał jedno. Nie był celem, był przypadkiem, spotkaniem, potwierdzeniem istnienia. Poranek nadszedł powoli. Nie był to wschód słońca, jak z książek. Niebo było szare, wszystko wokół zamarznięte. Ale Rafał wciąż żył. Nie spał ani minuty. Nie było snów. Nie było odwagi ich mieć. Około godziny ósmej usłyszał dźwięk wirników. Śmigłowiec ratowniczy zbliżał się od strony doliny. Sygnał świetlny wysłał zgodnie z procedurą. Podniósł się, spakował resztki sprzętu i spojrzał w stronę drzew. I wtedy go zobaczył. Na krawędzi lasu, około stu metrów dalej. Stał, nie ruszał się. Cichy, ogromny. Twarz częściowo zasłonięta cieniem, ale oczy widoczne, nie dzikie, nie wściekłe, cierpliwe. Nie podszedł bliżej, nie krzyczał, nie rzucał się do ucieczki. Po prostu obserwował, jakby chciał się upewnić, że Rafał naprawdę wraca, że nie będzie próbował zrozumieć, ani tym bardziej opowiadać. Rafał wsiadł do śmigłowca bez słowa. Ratownicy zadawali pytania, czy coś się stało, czy był ranny, czy potrzebuje pomocy psychologicznej. Odpowiadał krótko. Technicznie. Zamknięcie tematu, zero wzmianki o istocie, bo wiedział jedno, nikt by nie uwierzył. A może nie powinien.
Minęły cztery tygodnie, odkąd Rafał wrócił z Gór Śnieżnych. Żył normalnie, przynajmniej na zewnątrz. Szkolenia, wykłady, kontakt z kursantami. Nikt nie zauważył niczego dziwnego, bo nie było blizn, nie było ran, tylko cisza. Nie mówił nikomu, nie opisał, nie próbował dokumentować. Usunął nagrania z noktowizora, zniszczył mapy, nie zapisał współrzędnych, zamknął temat w swojej głowie. Czasem w środku nocy budził się i wpatrywał w okno. Nie dlatego, że coś widział, tylko dlatego, że wiedział, że ktoś mógłby patrzeć z drugiej strony, ale nie z miasta, nie z ludzi, z tamtej granicy, między lasem a śniegiem, między tym, co znane, a tym, co po prostu żyje zbyt daleko, by o nim mówić. Na dnie szafy trzymał jedną rzecz. Zrolowaną folię N R C, której nigdy nie wyprał, bo wciąż była na niej smuga śladu. Nie krwi, nie błota, czegoś tłustego. Odciśnięty fragment dłoni, pięć palców, ale zbyt szeroko rozstawione. Zostawił ją. Nie z ciekawości, nie jako dowód, jako przypomnienie, bo to, co spotkał tam w górach, nie chciało go zabić. Nie chciało być odkryte. Nie chciało być nawet nazwane. Chciało tylko jedno – pozostać prawdą. Dla kogoś, kto nigdy jej nie wypowie.